Nie to, nie to. Jak wyjeżdżaliśmy z Wilna, to moje urodzenie tak wyglądało. Moja metryka urodzeniowa. Na takich papierkach dawali. I to trzeba później było przytłumaczyć na język polski już w Polsce. Chcę pani coś pokazać.
Co to? Hmm. Danuta Jurgielaniec, córka Piotra i Heleny z Przelickich, urodziła się w Wilnie w dniu dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku.
Wilnius, dwudziestego siódmego stycznia czterdziestego czwartego. Piątym wyjeżdżaliśmy, więc trzeba było jakieś tam dokumenty z sobą mieć. Więc to taki dowód, że jestem z Wilna. <laughs> O, więc jeszcze chcę pani pokazać.
Pani Danuta Małoń ma dziewięćdziesiąt trzy lata.
To jest moja babcia, ta, która polityk, ona, no,
Trzynaście pierwszych spędziła w Wilnie.
tak. A to też w Wilnie, to mój ojciec, mój brat, kotak bardzo fajny, ja i moja mama. To u siebie w ogrodzie mamy takie zdjęcie. To prawie przed wyjazdem.
Ze zdjęcia uśmiecha się dziewczynka w sukience, ma krótkie włosy i grzywkę. Oglądamy przedwojenne mapy, śledzimy jej drogę z rodzinnego domu do szkoły czy dziadków.
Tak, tu jest Wilnie. Rynek Kalwaryjski. Do dziś dnia tam jest truskolane. O, Plutonowa. I właśnie tą Plutonową szło się aż do tej ulicy. I tutaj właśnie rynek ten kalwaryjski, bo ojciec tam później sklep miał obuwniczy.
Wiele z tych dziecięcych wspomnień wiązało się z Wielkanocą.
Przede wszystkim zostaje mi w pamięci no moja parafia, bo tam się spędzało dużo czasu. Był taki ksiądz Bekisz i proszę sobie wyobrazić, że odnalazłam jego grób w Kalwarii. Pamiętam nawiedzenie grobów w Wielką Sobotę. Mama szykowała koszyczek, można było poświęcić. Zaczynaliśmy od swojej parafii świętego Rafała, później przez most, a jeszcze co pamiętam, ten kościół świętego Rafała był zbombardowany Z góry bomba wpadła, ale nie rozwaliła ścian aż do piwnicy. I pamiętam, że nie można było tędy przejść, trzeba było z drugiej strony, bo jeszcze to było świeże, bo to był czterdziesty piąty rok, jeszcze tam się nic nie robiło. I w niektórych przewodnikach o tym nie wspominają. Ale tak, przez most Zielony do Świętego Jakuba, od Świętego Jakuba wracaliśmy Wszystkich Świętych Kościół, kończyliśmy na kościele Świętego Piotra i Pawła, czyli inaczej z tej strony dookoła Wilna obeszliśmy wszystkie kościoły i było ciekawe, bo każdy grób był inny, więc to dla dzieci też było dość ciekawe. No i tam się modliło przy tym grobie, no z tym, że te święcone, które braliśmy sobą, to było wyjedzone do domu, już nie przyniosło się. Ale następnego dnia na rezurekcję babcia biegła i wniosła z powrotem do święcenia.
W pamięci pani Danuty została też Niedziela Palmowa, czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Pamiętam wyjazd z Wilna z rodziną jako repatrianci w czterdziestym piątym roku w marcu na Palmową Niedzielę wyjeżdżaliśmy. Wilno stało się, że tak powiem, litewskie, bo i Niemcy jak przyszli, to Litwinom oddali, przyszli Rusy, też Litwinom oddali. Więc tam jak gdyby Polakom już nie było miejsca. Już oni, no proszę sobie wyobrazić, myśmy powyjeżdżali, a zaraz z całej Litwy na nasze mieszkania Litwini przyjeżdżali. No trochę zostało, no ale los tych, co zostało, nie był zbyt dobry, bo ciągle coś tam było. No i te wywózki na Sybir. Dużo wyjeżdżało. Bardzo, no przecież transporty szły ogromne. I to na ziemię odrzeskane przeważnie wieźli. Była taka sytuacja, że ojciec bardzo szybko starał się o ten wyjazd, dlatego że brat coś tam ponakręcał, że tak powiem. On był takim chłopcem, ale takim szesnastoletnim, więc miał i broni, nie broni, i tam kontakty z tymi partyzantami, więc w związku z tym U B tak się trochę interesowało nami, no więc trzeba koniecznie wyjechać. To była Palmowa Niedziela z palmami na dworcu głównym w Wilnie. No czekaliśmy na ten wagon bydlęcy, że tak powiem. No i tam w tym wagonie było kilka rodzin. Każdy mógł zabrać rzeczy podstawowe.
Wyjechaliśmy w nieznane. Ale zanim zdecydowaliśmy się wyjechać, to mój ojciec miał kontakt z taką panią profesor, która uczyła mego brata na prywatnych kompletach. I ona zaproponowała, żeby daleko w Polskę nie jechać, bo transport był do Łodzi, że na pewno skończy się to szybko i że wrócimy do Wilna. Więc powiedziała, najlepiej to zaraz za granicą jest takie miasto Sokółka i ojciec posłuchał. Przyjechaliśmy Kuźnicę, nas tam zarejestrowali.
Archiwum Państwowe w Białymstoku uprzejmie informuje, że w jednostce archiwalnej mm, znajduje się spis osób ewakuowanych z Wilna do Białegostoku, transport numer cztery z dnia czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jurgielaniec Piotr, syn Józefa, Jurgielaniec Helena, córka Józefa, Jurgielaniec Ryszard, syn Piotra, Jurgielaniec Danuta, córka Piotra, Jurgielaniec Krzysztof, syn Piotra.
No i kiedy przyjechaliśmy do tej Sokółki, nikt na nas nie czekał. Śnieg padał, mróz. No więc i nie wiadomo, co dalej z sobą robić. Ale tam był taki bagażowy pan Puchalski, który zlitował się nad nami i mówi, że ja do przechowalni wezmę wasze te wszystkie manele, a e, e, matkę i tych dwoje dzieci, mnie i mego małego brata, który miał osiem miesięcy, zabiorę do siebie, a pan z starszym synem tu w zimnej poczekalni będzie czekał do rana. I ten pan Puchalski mówi tak, no gdzie was ulokować? Trudno powiedzieć. Trzeba iść do kościoła. Tam jest taki proboszcz, ksiądz Marcinkiewicz, i on jakoś wam poradzi. No i ojciec poszedł. I ksiądz przyjął, mówi, że dobrze, ale ja nie mam mieszkania jakiegoś takiego, ale jest dzwonica. W tej dzwonicy jest taki pokój. A dzwonica sokólska to jest cała zbudowana z kamienia. Więc tam będzie zimno. A ojciec mówi, my mamy kozę. No więc mówi, no to proszę bardzo. No i ojciec już tam zainstalował tą kozę, jakąś trąbę przez okno wystawił. Z jednym oknem nieduży pokój, ale już jakieś mieszkanie. No i tydzień mieszkamy w tej dzwonicy.
O godzinie, nie wiem, chyba szósta to była, jak dotychczas dzwony zaczynają dzwonić w tej dzwonicy i w kościele. My wszyscy wystraszeni do tego jednego okna, co się dzieje? No to znaczy rodzice może widzieli, ale my dzieci to od razu, dlaczego tak? A w dzwonicy rozchodzi się ten głos jak alarm. <laughs> I w związku z tym wyglądamy, a przed całym placem kościelnym stoją furmanki. Ludzie z okolic poprzyjeżdżali na rezurekcję. No tak to się zaczęło.
Potem rodzina przeprowadziła się do starej plebanii w Sokółce. Na zdjęciach pani Danuta stoi obok ich domu, już jako panna młoda. Zamieszkała z mężem w Białymstoku. Do Wilna pani Danuta wraca wielokrotnie. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku.
Byłam w swoim starym domu, kiedy był taka odwilż trochę, a tak przypadkowo pierwszy raz pojechałam do Wilna z wycieczką, a wycieczkę organizowały Związek Młodzieży Polskiej, coś takiego. I ponieważ ja nie należałam do żadnych związków, ale pracowałam w kancelarii Sądu Wojewódzkiego. No i przyszedł taki młody człowiek, ale prezes był zajęty, więc musiał obok niedaleko usiadł i rozmawiał. No i coś zaczął mówić o wycieczce do Wilna. Ja oczy, co? Wycieczka do Wilna? A chce pani jechać? Ja mówię, ja Wilnianka. No i od razu mnie tam zapisał. No przykra była to wycieczka w pewnym momencie bardzo. Zamieszkaliśmy w hotelu vis-a-vis kościoła świętego Kazimierza. Ten święty Kazimierz to taki bardzo ładny kościół w samym centrum. I proszę sobie wyobrazić, my chcemy iść do tego kościoła tam. Mówi, to jest kościół ateistyczny, jest przekształcony. To było straszne. W pewnym momencie odłączyłam się od wycieczki, powiedziałam, że ja Wilno dobrze znam, że ja trafię, że to, że tamto, bo też pilnowali nas. No więc pojechałam. Pojechałam do domu, wchodzę i tylko płakałam. No bo wszystkie kąty, wszystkie tego, to nie był duży dom, ale był pokój, był taki kąt zabawek moich, był stół, gdzie na Wielkanoc się ubierało ten stół świątecznie.
Jakiś jeszcze stary obraz tam chyba wisiał. Te podwórko, właśnie to miejsce, gdzie te zdjęcia robiliśmy. A tam zamieszkali tak zwane bułacy, bo tam byli tacy starowierzy. Mieszkali po przeciwnej stronie naszej ulicy i była duża rodzina. I oni jakoś się dogadali chyba z moimi rodzicami, że jak my wyjedziemy, to oni wejdą do tego mieszkania. I oni weszli do tego mieszkania. I ona mówi, Daneczka, a czegoż ty płaczesz? Też my was nie wyganiali. A jak ja byłam, to jeszcze był materiał, który ojciec zgromadził na budowanie dużego domu. No bo troje dzieci. Cegły, nie cegły i tak dalej. No te cegły to tak trochę uratowały mego brata, bo na podwórku w takich klatkach były pokładane te cegły, a tam był taki składzik. I się wchodziło do tego składzika, odsuwało się deski i między tymi można było się schować. I jak przychodzili enkwadziści, to brat tam się chował i przez szpary widział, że przyszli i poszli. No więc jeszcze to było, jeszcze babci dom. To, o, to jest to mniej więcej. Ten dom, to już brat był i te zdjęcia robił. O, już rozbierali, bo bloki budowali. Tak jak teraz wszędzie rozbierają, tak samo i tam. To była droga między jednym a drugim domem. Ale ja już teraz dość często jeździłam. No to już tam śladu nie ma, ale jak brat jeszcze jeździł, to mówi, słuchaj, ty jedź, ty wiesz, że jabłonka rośnie. A ja mówię, gdzie ona rośnie? Mówi, bo oni drogę z tego czerwonego mostu, jak to się nazywa strategiczny, drogę prowadzili tam na te żyrmuny. Między chodnikiem a tym jabłonka rośnie. I on mówi, to nasza.
W latach dziewięćdziesiątych do Wilna pani Danuta jeździła już jako współzałożycielka Towarzystwa Przyjaciół Grodna i Wilna. Zaangażowała się też w zbiórkę na odbudowę jednej z kaplic w Kalwarii Wileńskiej.
I zawsze organizowali tam pielgrzymkę do Kalwarii, więc starałam się, tutaj już będąc w Polsce, no, uczestniczyć w tych. No, brałam swoje wnuczki nawet na tą drogę kalwaryjską.
Na półkach obok zdjęć dzieci i wnuków stoją starannie poukładane przewodniki po Wilnie. Nawet cukierki są wileńskie.
Trochę, o, przede wszystkim proszę poczęstować się wileńskim cukierkiem. Kasi mąż współpracują z Litwinami i on tam wyjeżdża, czy jako reżyser, czy z jakąś sztuką, to on zawsze przywozi. No i Kasia od razu do mnie leci. <laughs> Więc mówiąc szczerze, hmm, śni mi się, że idę, że jestem, że to, że tamto. Śni mi się. Większość tu w Polsce życia spędziłam, a mimo wszystko to zostało w pamięci z tych najmłodszych lat. Może dlatego, że człowiek jakoś tam po swojemu przeżywał?